Odpowiedz szczerze na wszystkie pytania. Zapisz wszystkie punkty i je dodaj. Na końcu filmu poznasz swoje predyspozycje zawodowe. Uwaga! Niektóre osoby mogą zakwalifikować się do dwóch kategorii. Czy zadanie z pierwiastkami i potęgami rozwiązujesz z przyjemnością? Czy lubisz, gdy inni ci się zwierzają i proszą o radę? Czy lubisz kierować grupą innych uczniów w wykonywaniu trudnego zadania? Czy lubisz rysować wykresy i schematy oparte na wielu danych? Czy lubisz skomplikowane zadania matematyczne? Wybierz cechę, która cię najlepiej charakteryzuje. Jeszcze raz wybierz cechę, która cię najlepiej charakteryzuje z tej grupy. I ostatni raz wybierz cechę, która cię najlepiej charakteryzuje. Czy wyobrażasz sobie życie bez innych ludzi? Wolisz spędzać czas na boisku niż w domu przed komputerem? Czy umiesz wyczuć, kiedy jakaś osoba chce porozmawiać o swoich problemach? Czy lubisz ubierać się inaczej niż inni? Czy potrafisz poświęcić dużo czasu na zadanie z matematyki, aby je rozwiązać? Czy często sprawdzasz w internecie definicje słów, których nie rozumiesz? Czy masz idealny porządek na biurku?
Czy wolisz zajęcia praktyczne lub prace ręczne od zwykłych lekcji? Czy lubisz pisać? Czy lubisz opiekować się młodszymi uczniami? Nie przegap innych filmów. Daj łapkę i zasubskrybuj kanał. Wyniki. Jeśli uzyskałeś do 150 punktów, oznacza to, że masz artystyczną duszę. Lubisz sztukę, muzykę, film, literaturę. Masz wiele pomysłów plastycznych. W szkole, jak i w domu myślisz kreatywnie. Ciągle byś coś zmieniał i upiększał. W wielu działaniach wykorzystujesz swoją wyobraźnię i zdolności twórcze. Zawody pasujące do ciebie to aktor, architekt, dyrygent, dekorator, designer, fotograf, grafik, kompozytor, muzyk, malarz, pisarz, projektant, plastyk, stylista, reżyser, rzeźbiarz, tancerz, wizażysta, choreograf, dziennikarz, nauczyciel języka polskiego. Od 100 do 250 punktów. Lubisz spotykać się z ludźmi i im pomagać, doradzać, wyjaśniać i opiekować się nimi. Częściej używasz uczuć niż faktów. Jesteś empatyczną, cierpliwą i przyjazną osobą. Relacje z innymi są dla ciebie najważniejsze. Zawody pasujące do ciebie to fizykoterapeuta, bibliotekarz, hostessa, kelner, reporter, lekarz, logopeda, nauczyciel, przedszkolanka, pielęgniarka, pedagog, ratownik, psycholog, stewardessa, trener, masażysta, kosmetyczka, fryzjer, doradca zawodowy, opiekunka, kelner, dietetyk. Jeśli uzyskałeś od 200 do 350 punktów, lubisz analizować dane i je porządkować, lubisz liczyć, rozwiązujesz problemy według wcześniej ustalonych zasad, instrukcji i reguł działania. Posiadasz umiejętności urzędnicze i księgowe.
Zawody najlepiej pasujące do Ciebie to archiwista, urzędnik, agent celny, agent ubezpieczeniowy, edytor, redaktor, inkasent, kasjer, księgowy, doradca bankowy, recepcjonista, administrator sieci informatycznych, operator wprowadzania danych, specjalista do spraw rachunkowości. Od 300 do 450 punktów oznacza, że lubisz działać i właśnie w ten sposób rozwiązujesz problemy. Lubisz praktyczne zadania i masz satysfakcję, gdy sam je rozwiążesz. Masz realistyczne podejście do życia. Nie boisz się spraw technicznych i mechanicznych. Oznacza to, że zawody najbardziej pasujące do ciebie to elektryk, cukiernik, ogrodnik, hydraulik, inżynier, technik budownictwa, tokarz, lakiernik samochodowy, kierowca, murarz, blacharz, dekarz, mechanik, marynarz, optyk, elektromonter, strażak, hodowca, technik dentystyczny, pilot. Jeśli uzyskałeś od 400 do 550 punktów, lubisz pracę z ludźmi, umiesz nimi kierować, organizować ich zajęcia, potrafisz analizować dane i rozumiesz wykresy i słupki z liczbami. Lubisz rozmawiać i przekonywać do swoich racji. Zawody najbardziej pasujące do ciebie to adwokat, agent ubezpieczeniowy, handlowiec, sprzedawca, dyplomata, doradca, akwizytor, przedsiębiorca. Jeśli uzyskałeś ponad 500 punktów, oznacza to, że wszystko próbujesz zrozumieć, lubisz wiedzieć, jak coś działa, poszukujesz prawdy o rzeczach, badasz je, analizujesz, lubisz rozwiązywać skomplikowane problemy. Masz pamięć do liczb i wzorów, dat i zjawisk, definicji i trudnych praw. To wszystko oznacza, że zawody najbardziej pasujące do ciebie to muzykolog, analityk, historyk, astronom, epidemiolog, psycholog społeczny, archeolog, weterynarz, biolog, chemik, filozof, antropolog, geolog, geograf, fizyk, lekarz, farmaceuta, matematyk, meteorolog, programista, politolog, statystyk, socjolog.